Pierwszy dzień na Filipinach. Jesteśmy na wyspie Panglao. Wczoraj przylecieliśmy o godzinie 9 wieczorem. Także dzisiaj obudziliśmy się o 8. Zaraz idziemy na śniadanie. Pooglądamy, co jest w okolicy, bo wczoraj już niestety nic nie było widać. Na razie tylko możemy Wam pokazać, jaki mamy domek. Ogólnie jest ok. Najgorsze jest tylko to, że nie ma toalety. Toaleta jest na zewnątrz. No ale niestety to są takie minusy, jak się rezerwuje przez Booking. Było pokazane, że toaleta jest przy domku, a jednak jest z tyłu. O, tutaj. I tak wyglądają w środku. Ubikacja, prysznic. No i co najlepsze, od wczoraj ciągle leci tylko zimna woda. Na dodatek jeszcze dzisiaj brakło nawet zimnej przy kąpieli.
Nie ma co narzekać, bo za dwie osoby na 6 nocy ze śniadaniem płaciliśmy 8400 filipińskich peso, czyli jakieś 556 zł. W pokoju nie było klimatyzacji, tylko wiatrak, ale w nocy ani jedno, ani drugie nie było nam potrzebne.
Tutaj mają pokój nasi znajomi. Oni mają ubikację w środku.
Za pokój czteroosobowy płacili 17 900 filipińskich peso, czyli jakieś 1185 zł. Oczywiście też mieli śniadanie w cenie. Codziennie rano jedliśmy pyszne śniadanie. Do wyboru mieliśmy napój w cenie i mimo tego, że jesteśmy fanami kawy, do śniadania braliśmy sok z kalamansi, który był bardziej pobudzający niż kawa.
Widok mamy bezpośrednio z hotelowego baru, że tak powiem.
Jest to nasze pierwsze wyjście z hotelu. Mieszkamy przy plaży Dumuluan w Panglao na Boholu. Widać, że właściciele obiektów dbają o porządek, bo przy większości kurortów plaże są regularnie sprzątane z glonów. Idziemy okrężną drogą w stronę miasta. Docelowo mamy zamiar wypożyczyć skutery, ale że jest to nasz pierwszy dzień, to robimy rekonesans okolicy.
Idziemy wypożyczyć skutery, ale leje i chwilowo czekamy pod daszkiem, aż będzie trochę lepsza pogoda. Co powiesz?
Yeah, yeah.
Co? No, prawdziwe oblicze. Prawdziwe oblicze wyspy.
Everywhere I look and everywhere I go, I find you. Everywhere I run and everywhere I hide, I find you. I can't escape, can't escape, can't escape your love. It's following me. I'm afraid, I'm afraid that I won't move on if you never leave.
Dotarliśmy do wypożyczalni skuterów. Teraz się zacznie jazda.
Na całego.
<laughs> Teraz będzie jazda. Ja wypiła dwa piwa.
And then to lock for safety like that. Same. Then it doesn't move. Then check. Then
Mój tu stoi, ja?
No. Robimy takie coś, że chłopcy będą jeździć. Biorą sobie po skuterze osobno, a my bierzemy jednego na para. Problem w tym, że chłopcy nie mogą, bo nie są pełnoletni. I teraz ja i Kaja musimy stąd wyjechać, a my nigdy nie jeździły.
Nigdy.
Jeszcze w dodatku po dwóch piwach.
I my ledwo na rowerze jeździmy.
Teraz...
Ty, postawcie te motory tak, jeden koło drugiego, zrobimy się zdjęcie.
Na razie mamy nauka jazdy. Na razie nauka jazdy przed wyjazdem na filipińskie miasto. Jadymy na pierwszą wycieczkę na skuterze. Na razie szukamy ciągle sklepów. <laughs> Fajnie, że tu idzie tak łatwo skuter wypożyczyć, bo cena jest super. 500. Ile? 500 filipińskich peso za jeden dzień. Także jeszcze jest fajnie.
Słyszałem, że gdzieś jest taniej.
No tak, to jadymy my.
A nie chciało nam się szukać.
Wojtek, może Marcel, a wy zamykajcie. Dla kontroli.
Dobra.
Ej.
Ja jadę.
Tam fajnie, bo nie muszę puszczać pieszych, kurwa, nareszcie.
Przyjechaliśmy do miasta. Zakupy już ogarnięte, teraz przerwa na dobrego szejka i wracamy powoli w stronę hotelu.
Szejki gotowe. Podobno dobre.
Przyszliśmy na obiad do restauracji Kan Anan.
No, się pochwaliła, że była w górach.
Klasyczne filipińskie pizze, zupki i najważniejsze <laughs> drineczki.
Wi-Fi jak coś jest.
I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, I think I don't know you, I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, know ya, know ya. I think I don't know you, I think I don't know you, I think I don't know you, know ya.
Fruit juice.
Yeah. Okay, thank you.
Okay. I repeat your order. So 2 lapu-lapu fillet, 2 garlic rice, 2 chili chicken, 2 French fries, 1 baby back ribs, 1 beef steak, 1 French fries, 1 baby back ribs, 1 French fries.
Yeah. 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 Yeah.
Tu ja.
Właśnie przyszły talerze przed posiłkiem. Jest nas 6, a talerzy jest 7. I zastanawiamy się, skąd ten siódmy. Ale my chyba już wiemy skąd. Skąd jest ten siódmy?
Z Panamy.
Przyjechał z nami.
Zazdrościł nam wycieczki.
Masakra.
Przyjechał z nami.
Zaś będziemy się z nim męczyć.
I zaś będziemy więcej płacić.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Piwo półlitrowe, niespotykane w Panamie.
O!
Czerwony koń!
Czerwony koń.
Very, very good beer.
Oddawaj go na razie.
Ceny nie są takie straszne, potem jakoś to podliczymy. Nie?
Właśnie przyszło nasze jedzenie. Tutaj Wojtek zamówił, jak to powiedzieli, cyca? Nie no, żeberka. Marcel, co to jest?
Co zamówiłeś? Stek.
Steka. Tutaj my z Kają mamy to samo, filet lapu-lapu z ryby.
Lapu lapu!
I chłopcy też mają to samo. Co to jest?
Chili chicken.
No właśnie, chili chicken i ryż czosnkowy.
I ryż czosnkowy. I przepyszne napoje.
Oczywiście. Właśnie.
Watermelon. Przepyszny, niebo w gębie.
I piweczko do tego.
A.
Teraz rachunek.
Woda kolesona jest tak
4600 pesos. Na polskie nawet kurwa nie wiem ile, ale bardzo mało.
Jakoś 350 zł.
W porównaniu do Polski to tanio.
Coś takiego.
Ale ile było? 6 dań.
6 dań. Plus napoje.
Plus napoje. 4 piwa, 3 szejki.
Piwka i napoje.
A restauracja całkiem tako
Nie wiem to.
z wyższej półki. O.
Fajna i bardzo smacznie.
Bardzo smaczna.
No nie mam.
Pierwsze parę godzin na Filipinach i chłopaki już opalone.
Jaka tłusta dupa!
A słońca nie ma.
I can't escape, can't escape, can't escape your love. It's following me. I'm afraid that I won't move on if you never leave.
Pierwszy dzień na Filipinach był bardzo łagodny.
Na magii.
Pojeździliśmy ino na skuterach. Ale teraz siedzimy sobie przy stoliku, przy piwku i obmyślamy plan na jutro.
Yeah.
I na jutro w planie mamy fajną wycieczkę. Tylko teraz ciekawe, czy się uda zrealizować. Wstajemy o godzinie 6, idziemy na śniadanie, a później mamy do zrobienia 4 punkty. Kaja wam powie, co takiego.
Najpierw rekiny wielorybie, potem wyraki, w zależności od kolejności, tyrolka i Chocolate Hills, czyli czekoladowe wzgórza.